Bardzo serdecznie i ponownie na moim kanale. Serdecznie Wam dziękuję za to, że jesteście. Dzisiaj przychodzę do Was z rekomendacją ser do twarzy, najlepszych ser do twarzy, które warto kupić, które są skuteczne, które naprawdę działają i poruszymy sobie tutaj też kwestię łączenia ich z ewentualną możliwością z tripeptydem miedziowym w jednej rutynie pielęgnacyjnej. Czy można, czy nie można, a jak nie, to dlaczego? Zaznaczę również tutaj, że brakuje mi kilku produktów, ponieważ zdenkowałem, ale tutaj się odniosę od razu tak najszybciej do nich. Serum Bielenda Chrona Age. Kocham dalej jak najbardziej, uwielbiam. Wrócę do niego zdecydowanie. Nie można ich łączyć z tripeptydami miedziowymi, ale jak najbardziej dalej stoję na stanowisku, że Chrona Age jest cudem. Także jak najbardziej polecam Chrona Age, nie ma tutaj żadnego problemu, także to jest dalej mój hit. Coconut Milk Bielendy, Face Boom Skin Dopamine nawilżające, również jest w dalszym ciągu moim hitem. Także to są hity, tylko po prostu mi się skończyły, no to wiecie. Nie mam teraz opakowań, ale były one zresztą Wam wielokrotnie pokazywane na kanale. Nie kończyło się to nigdy na jednym filmie, a kończyło się to na kilkunastu filmach, gdzie te produkty były rekomendowane. Prosiliście mnie, żebym Wam przedstawił produkty w różnych granicach cenowych. Posłuchajcie, dla mnie najważniejszym czynnikiem jest świadomość konsumencka, aby konsument używał produktów dobrych składowo. Jeżeli nie jestem w stanie przekonać konsumenta do używania tanich kosmetyków, to niech używa tych droższych kosmetyków, jeżeli to zapewni mu spokój psychiczny, ale z dobrym składem, żeby nie było żadnego syfu. To wtedy jak najbardziej można używać droższe kosmetyki, ale różnica jest naprawdę znikoma, bo nie ma składników aktywnych lepszej i gorszej jakości. Ale jeżeli komuś wydanie na przykład 200 zł na serum zapewni większy spokój psychiczny niż na przykład wydanie 25 zł czy tam 55 zł na serum, no to dobra, no to mam takie opcje też. Też takie opcje zakupiłem, potestowałem, działają, robią swoje, ale kosztują też dużo. Wiecie co? Rozpocznę temat od najniższych cenowo, no. Tak, i pójdziemy sobie później dalej. Co? Tak zrobimy, nie? Dobra, to przejdziemy sobie do tych najniższych cenowo i tutaj zrobimy sobie taki podział markowy bardziej. Jak najbardziej. Więc bierzemy pod lupę sobie Nacomi. Nacomi, pierwsze serum jest to serum typowo na przebarwienia. Jest to Skin Correcting Color Serum. Mamy tutaj etylowany kwas askorbinowy 15%, lipochroman kompleks, to jest taki molekularny kompleks, który redukuje przebarwienia i kwas ferulowy. Tego produktu się nie stosuje w dziennej pielęgnacji, a w nocnej pielęgnacji. Ja tutaj dosłownie mam już resztkę i od września do końca kwietnia.
Ponieważ jest tutaj bardzo intensywne działanie, więc zdecydowanie w lato nie stosować tego serum. Zwłaszcza, że nasza skóra może być podatna na promieniowanie słoneczne, a ono będzie ją bardziej drażniło. Tutaj mamy kompleks antyoksydacyjny, rozjaśniający przebarwienia i bardzo silnie regenerująco odnawiający naszą skórę. Koszt tego serum do 40 zł w Hebe. Ja nie mam przebarwień, ale w przypadku mojej skóry świetnie ujednolicało się koloryt skóry. Oznaki zmęczenia mijały, skóra była promienna, rozjaśniona, rozświetlona, wygładzona i miała taki zdrowe, potężne glow. Także jak najbardziej to serum robi swoje. Ono też działa antyoksydacyjnie i przeciwzmarszczkowo, no bo wiadomo, mamy tutaj etylowany kwas askorbinowy, antyoksydant, jak i również kwas ferulowy, który jest antyoksydantem. Także jak najbardziej na jesień świetne serum. Jedziemy dalej. Nacomi Telomere Therapy Peptide Serum Argirelina i Lapagel 2%. To już jest serum, które naprawdę robi widoczne rezultaty. Powiem Wam szczerze, robi widoczne rezultaty. Ono fenomenalnie nawilża skórę. Aha, jeszcze warto tutaj dodam, przepraszam. Skin Correcting Serum nie dla kobiet w ciąży i nie dla kobiet karmiących i nie razem w terapii z tripeptydem miedziowym. Można zrobić osobno, że na dzień tripeptyd miedziowy, a na noc na przykład Skin Correcting Serum, to tak, ale nie razem. Dobra, to już ważne. Tutaj również nie dla kobiet w ciąży i dla kobiet karmiących, bardzo mi przykro. Ale jest to serum telomerowe, którego też nie łączymy z tripeptydami miedziowymi. Aksamitna, przyjemna konsystencja, w ogóle samo stężenie substancji aktywnej telomery. Telomery są to cudowne składniki, które przebudowują nam kolagen. One działają stokroć silniej niż jakakolwiek mezoterapia, która działa na chwilę, i medycyna estetyczna. Tylko że na działanie telomerów trzeba czekać tak z klinicznego punktu widzenia do roku. Ale efekty są ogromne, są nieziemskie. Redukcja zmarszczek, redukcja cieni, nawilżenie, regeneracja, totalna przebudowa skóry. Jest to serum zarówno na dzień, jak i na noc i nie może być ono łączone razem w jednej metodzie kanapkowej z tripeptydami miedziowymi. Koszt również do 40 zł w Hebe. Jest to Telomere Therapy Peptide Serum Nacomi Next Level. Jak najbardziej do każdego typu skóry, do skóry tłustej, problematycznej, trądzikowej, mieszanej, wrażliwej, suchej, <coughs> przepraszam, odwodnionej. Dla każdego typu skóry to serum nie wykazuje właściwości komedogennych. Także jak najbardziej. Następne serum jest to również Nacomi Deep Hydration Face Serum Coconut. Wygląda ono tak.
Jest to stosunkowa nowość, bo ono wyszło w marcu. Tak, dobrze mówię, w marcu. I jest to serum kokosowe. Moja opinia nie będzie poglądowa ze względu na to, że jest tu kokos, a opinia będzie obiektywna ze względu na działanie. Jest to serum emulsyjno-kremowe. Jest to serum jedno z cięższych serum. Nie mogę powiedzieć, że jest to serum leciutkie. Ono jest jednym z cięższych i zdecydowanie nie dla skóry tłustej i trądzikowej. Również nie dla kobiet w ciąży i matek karmiących. To jest bardzo ważne. Świetnie nawilża. Świetnie regeneruje i wpływa na odbudowę bariery hydrolipidowej. To nie jest serum stricte przeciwzmarszczkowe, to jest serum stricte takie odbudowujące, zapewniające efekt kokonu ochronnego na skórze, aureolki nawilżenia, takiego wygładzenia i globalnej regeneracji. Dostępne w Hebe do 40 zł. I pięknie pachnie. Ten zapach to jest po prostu... Ten zapach jest po prostu obłędny. Też mi go tutaj już niewiele zostało. Już mam ogólnie nawet problemy wycisnąć go z pipetki, więc po prostu robię to tak, tak, tak i jest wtedy ok. Ja już myślę, że jutro, pojutrze je zdenkuję, bo sobie je włączę. Już tutaj mam naprawdę na dwa zużycia, więc włączę je sobie do mojej rutyny, żeby wykończyć, żeby się pozbyć opakowania. Fajne opakowanie, fajny skład, fajne działanie, prebiotyki, ekstrakt z kokosa, regeneracja globalna skóry. Dla skóry suchej i wrażliwej, dojrzałej będzie fajne. Na dzień, jak i na noc. Ok, jedziemy dalej. Serum dość kontrowersyjne, ponieważ ludzie mylą tripeptyd miedziowy, a tripeptyd. Jeżeli człowiek usłyszy tripeptyd, od razu mu się kojarzy, że jest to tripeptyd miedziowy. No nie. Miya Pre-Age Serum. Wygląda ono tak. Jest to żelowe serum tripeptydowe i ono nie ma tripeptydu miedziowego. Ono ma inny tripeptyd. Jest to serum dla każdego typu skóry, bardzo lekkie, momentalnie się wchłania, dostępne w Rossmannie do 45 zł. Często na markę Miya ogólnie są promocje, także można też tam upolować do 30 zł, tam max. Jest to serum również bardzo silnie przeciwstarzeniowe, nie dla kobiet w ciąży, nie łączyć z tripeptydami miedziowymi. Od razu tutaj zaznaczam, nie łączyć z tripeptydem miedziowym, ponieważ on ulegnie destabilizacji. Można w osobnej rutynie, czyli na przykład rano tripeptyd miedziowy, na noc to, bądź na dzień Miya, bo i na noc tripeptyd miedziowy, wtedy tak. Tutaj mamy zupełnie inny tripeptyd, który działa rozkurczowo na zmarszczki mimiczne i bardzo silnie regeneruje skórę, rozświetla, rozpromienia, rozświetla, to już mówiłem, i rozjaśnia skórę. Dla każdego typu skóry, dla osób w każdym wieku, dla skóry tłustej, problematycznej, trądzikowej również. Dostępne w Rossmannie. No i dobra, zostały nam drogie sera.
No nie, niekoniecznie drogie jeszcze, no w sumie. <laughs> Drogie dopiero nadejdą. Następne produkty są to produkty Kacper Skin. Moje. A dlaczego w rekomendacjach ma nie być moich produktów? Nie oznacza to, że to są moje produkty i one teraz będą tylko nagminnie promowane, bo jak widzicie, wiele innych marek również. Ale tutaj również trzeba z Wami pogadać. Rozpocznę temat od pierwszych ser, które wyszły, a później pociągniemy temat dalej. Pierwsze serum moje jest to Milky Way Serum. Jest to jedyne takie aktywne, żelowe serum na rynku z całym kompleksem Natural Moisturizing Factors, z ceramidami ze wszystkich grup, które gruntownie odbuduje barierę lipidową, nie jest komedogenne, nie powoduje grudek, niedoskonałości i zaskórników. Jeżeli produkty z ceramidami o bogatszej konsystencji Was zapychają, bardzo silnie regeneruje, nie może być stosowany przez kobiety w ciąży, ani matki karmiące. Może być używany z tripeptydem miedziowym w jednej rutynie pielęgnacyjnej. Bardzo silnie regeneruje skórę, poprawia komfort nawilżenia, uzupełnia luki we wilgoci i w poziomie nawilżenia skóry, wpływa na redukcję rumienia, podrażnienia, świądu, czyli ogólnie rekonstrukcja bariery hydrolipidowej. Także jak najbardziej. Dzisiaj jest ostatni dzień promocji, że to serum można kupić w promocyjnej cenie, później jego cena będzie regularna o 20 zł droższa. Także jak najbardziej to serum również rekomenduję dla każdego typu skóry, zarówno w dziennej, jak i w nocnej pielęgnacji. Następny produkt jest to produkt olejowy, ale nie jest on komedogenny. Jest to Kacper Skin Strong Barrier Vitamin Serum. Mamy tutaj olej z pestek arbuza, mamy tutaj witaminę C w formie tetraizopalmitynianu askorbylu i witamina C w formie tetra jest jedyną witaminą C, która może być łączona z tripeptydami miedziowymi w jednej rutynie pielęgnacji. Inne witaminy C niestety nie. Jest to serum, które ma w środku płatki róży. Widzicie, jak to ładnie wygląda? Wiadomix. Jest to serum, które również może być łączone z tripeptydem miedziowym, czyli najpierw tripeptyd miedziowy, później Strong Barrier i później krem. Bardzo mocno rozświetla skórę, rozpromienia, działa antyoksydacyjnie, przeciwzmarszczkowo, naprawia zniszczenia w barierze lipidowej, dba o mikrobiom skórny, odbudowuje skórę i poprawia zdecydowanie jej stan. Także jak najbardziej, również dzisiaj jest ono w ostatni dzień w promocji za 59 zł, później cena regularna będzie to 79 zł. Serum starczy Wam na bardzo długo, ilość dwóch kropli Wam wystarczy na optymalne pokrycie skóry twarzy i szyi, na bardzo mokrą skórę, także jak najbardziej, bo można je stosować na dwa sposoby. Albo nakładacie je na serum z tripeptydem miedziowym bądź tam innym, tak? Albo na Milky Way'a, albo sauté na bardzo mokrą skórę od toniku i później na to krem. Wtedy nie ma efektu tłustości. Witamina C tetra, olej z pestek arbuza, wiele antyoksydantów, substancji regenerujących. Dlatego nazwa Strong Vitamin Barrier. Jak najbardziej, no wiadomo, polecam.
Moje nowe dziecko kosmetyczne jest to oczywiście Blue Moon Serum. Jest to serum z tripeptydami miedziowymi o bardzo silnych właściwościach przeciwzmarszczkowych, remodelujących, bardzo silnie naprawczych, bardzo silnie regenerujących, bardzo silnie odnawiających syntezę kolagenu, elastyny i kwasu hialuronowego. Tutaj już moje zużycie, prawie że denko. I to serum ma pompeczkę i tutaj mamy mechanizm, który nam chroni kosmetyk, czyli z każdą dawką, z każdą porcją mamy świeży kosmetyk, który nigdy nie dostał dostępu do powietrza. Tripeptyd miedziowy wykazuje najsilniejsze właściwości przeciwzmarszczkowe, przeciwtrądzikowe, stymulujące syntezę kolagenu, elastyny, jak i również kwasu hialuronowego. Bardzo silnie nawilża skórę, remodeling skóry zapewnia i naprawia zniszczenia i redukuje zmarszczki. Ze względu na to, że to jest tripeptyd miedziowy, no to też nie można nakładać na tripeptyd miedziowy jakiejkolwiek firmy, byle jakiego kremu od chcenia, tylko produkt nie może mieć kwasu askorbinowego, nie może mieć chelatorów, ponieważ wtedy działanie tripeptydu miedziowego jest zdezaktywowane i on nie wykazuje żadnych efektów. W wielu produktach kosmetycznych, gdzie mamy tripeptyd miedziowy, efekt działania jest przekłamany, ponieważ producenci nadrabiają to innymi peptydami i wy w stanie nie jesteście ocenić, który peptyd na Was zadziałał i przyniósł Wam spektakularne rezultaty, czy tripeptyd miedziowy, czy inne peptydy. Tutaj jesteście w stanie realnie ocenić samo działanie tripeptydu miedziowego, ponieważ z peptydów mamy tylko tutaj w składzie tripeptyd miedziowy. Także tutaj jesteście na 100% w stanie ocenić działanie tripeptydów miedziowych. Jak najbardziej polecam, zdecydowanie można stosować na dzień, na noc, może być stosowany przez kobiety w ciąży i matki karmiące. I Strong Barrier Vitamin Serum również może być stosowany w ciąży i przez matki karmiące. Także jak najbardziej, tylko Milky Way nie może być stosowany przez kobiety w ciąży i matki karmiące. Dwa droższe sera. Be the Sky Girl Born to Rich. Jest to serum z fermentowanymi olejami, które bardzo silnie regeneruje skórę, odbudowuje barierę hydrolipidową, nawilża skórę i działa progresywnie przeciwzmarszczkowo. Kompleks aktywny w tym produkcie jest bardzo mocno uderzeniowy, jeżeli chodzi o globalną antyoksydację, czyli działanie antyoksydacyjne, wymiatające wolne rodniki, rozświetlające, rozpromieniające. Także Born to Rich, już zużyłem chyba też 3 opakowania i naprawdę trąbiłem na temat tego produktu, nawet odrębny film był na moim kanale. Także Be the Sky Girl Born to Rich, również jest to fajne serum dla skór bardzo wrażliwych, dla skór odwodnionych, przesuszonych. Także jak najbardziej również mogę polecić. No cena jest zawrotna, ponad tam 150 zł, aczkolwiek też jest to produkt warty uwagi. Następny produkt jest to Madara Time Miracle Cellular Serum Expert Care.
Tutaj już bardziej opcja dla osób mieszkających za granicą, bo można bez problemu Madarę dostać. Jest to serum przeciwzmarszczkowo-nawilżające, jest to wymiatacz wolnych rodników, regenerator, odbudowywacz bariery lipidowej, rekonstruktor skóry, stymulator produkcji kolagenu, elastyny i kwasu hialuronowego. Cena do 200 zł. Jest on napakowany antyoksydantami, komórkami macierzystymi, substancjami regenerującymi, humektantami, substancjami elektrolitycznymi, także jak najbardziej jest ono odpowiednie również dla osób o każdym typie skóry. Nie może być stosowane przez kobiety w ciąży i przez matki karmiące. Ale jest to świetny nawilżacz, regenerator i po prostu odbudowywacz struktury skóry. Również polecam. W Polsce można kupić to serum na Matic bądź na stronie Madary, także jak najbardziej polecam. I ostatnie, no w sumie to jest jedno serum, ale mam dwa opakowania, tak? Jedno denkuję i nowe zaczynam. Także tutaj już mam prawie że denko. Tutaj. A tutaj mam po prostu nowe. Nowe jeszcze nie otwarte i Mokosh produkuje tylko ten produkt w takiej małej pojemności 12 ml, na czym ubolewam. Jest to multikorygujący serum do twarzy z egzosomami, peptydami i witaminą C w formie tetraizopalmitynianu askorbylu, czyli tej, która nam nie wchodzi w interakcję z peptydami. Wygląda ten produkt tak. No cena jest kolosalna, 160 zł. I tego produktu stosuje się w ilości 2-3 kropli. Egzosomy działają bardzo silnie ujędrniająco, naprawczo, stymulują syntezę kolagenu. W uzupełnieniu z peptydami mamy globalne działanie przeciwzmarszczkowe i nawilżające. Dodatkowo witamina C w formie tetraizopalmitynianu askorbelu będzie tutaj wymiatała wolne rodniki. Ja po tym serum zauważyłem znaczne wyrównanie poziomu nawilżenia, rozświetlenie skóry, właśnie mam je na twarzy i ten glow to jest od niego, bo krem, który nałożyłem leciutki na ten produkt, to on nie ma związku z tym glow. Także jak najbardziej nie może być łączony z tripeptydem miedziowym. Aha, i bardzo ważne, nie może też Madara być łączona z tripeptydem miedziowym i Be the Sky Girl również nie może być łączony. Także zdecydowanie jest to serum takie naprawcze na dzień i na noc, do każdego typu skóry, przyspiesza gojenie, globalną regenerację skóry i odnowę komórkową. Również mogę polecić. Także taki filmik zbiorczy na temat najlepszych ser do twarzy, które zdecydowanie warto kupić. Jeżeli Wam się filmik podobał, proszę o łapkę w górę i komentarz. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie, życzę miłego dnia. Buźka wielka, do zobaczenia. Pa.